Dzień dobry, witam ciepło i przemile wszyscy moi oglądacze. Jasu z tej strony z Let's Playa z gry Grounded. I od razu widzimy mrówkę, gdyż jestem w, jakby to jest druga część e, odcinka poprzedniego. Tamten uważałem, że będzie za długi i pewnie taki był. Mm, e, kończymy. Czyli musimy zrobić topór i przede wszystkim zanalizować wiele rzeczy, których mam em, pod dostatkiem nowości rozmaitych. E, I zrobimy to część tutaj, część u Burgla, w tym o, o. E, zrobimy e, jednego zęba, już wiem gdzie on jest, mm, sprawdziłem sobie. Możesz dać subskrypcję, komentarz, dla statystyk bardzo będę wdzięczny i zobowiązany ci, e, dzwoneczki, wszystkie inne śmery, bajery gdzieś na tam, na tablicy w klasie napisz Jasu na przykład, niech pani zmarze, nie? Kredą, nie flamastrem, chyba że markerem. E, I <laughs> pójdziemy do Burgla, e, powiemy mu, że mieliśmy dwa sny i teraz będę wam opowiadał ten drugi. Pierwszy widzieliście, a drugi byłem przywiązany rączkami jakby do stołu, jakby, nie lubię tego słowa. Przywiązany byłem do stołu i robiono na mnie jakieś testy z ominentu i widzimy, ten ząbek jest tutaj. I zróbmy tak, żeby go wziąć. I tego już mamy z głowy. Dobra. <clears throat> E, nie wiem, no nieciekawy chyba był. To znaczy e, Max się obudził, powiedział, o, robili na mnie jakieś badania. E, poddany byłem mm, różnym eksperymentom naukowym. E, ale dalej nic się nie wyjaśniło, o co chodzi. Także to był taki sen. Jeszcze będzie trzeci, ale to później. No niestety, tak mi się zrobiło, że grałem w grę, zasnąłem. Jak się obudziłem, to było, że ten sen wyszedł. Ale niektórzy znają grę. Dobra. Cóż, bywa. Odblokowujemy rzeczy. Ho, ho, ho. Najpierw gluta. Topór termitów. I to jest to, co chcemy w tym odcinku zrobić już na pewno. Drugą rzeczą, którą zbadamy, to część czarnego chrząszcza. Bo tutaj mamy możliwość klej naprawczy, kusza, owijki, w ogóle uprząż. Ło, ile rzeczy nowych. I zbadamy sobie termitowe szczęki. W tym miejscu.
Cudownie. Lecimy dalej. Widzimy się u burgla. Kamera się patrzy, wchodzimy do burgla. Opowiadałem mu o snach, ale najpierw zanalizujemy no, rzeczy, które jeszcze musimy zanalizować. Czyli na przykład sól. <clears throat> Raw Science. Słona strzała i soczyste pociski. Zbadamy sobie termita. Klej naprawczy dalej i termit dekoracja, wypchany termit. Poziom w górę! Miecz z czarnej mrówki, tarcza, łopata z czarnej mrówki. I zbadamy sobie fragment czerwonej mrówki. Pyłek zostawimy nam później. E, na biodrek. Na biodrek. Na biodrek. Na biodrek. Dobra. Mamy to. Czy tu jakieś zmiany? Wody się napijemy. Zmian nie widzę. A, no to jest ta zmiana, prawda? Mamy ten jakiś duplikator. Nie mam pojęcia, o co chodzi i tak gram sam, więc nie potrzebuję duplikować rzeczy. Może kiedyś. Tu wchodzimy, jak będziemy mieli kartę menadżera.
Why do it your way when you can do it the Roby's way? Put your cares away and have an exponentially great, always happy to see a repeat customer. How can I help you today?
Kontynuuj. E, to był kolejny sen, jak mu nie opowiadałem o wcześniejszym. Dobra.
I'm afraid Doctor Tully did not program me for dream analysis, but I will do. Was it perhaps about Electric Bee?
Czytajcie sobie.
Why don't you describe your dream for me?
A, o właśnie. Naukowcy eksperymentowali na mnie po zmniejszeniu. Skurczyli mnie. Najpierw ten.
Aha! That confirms it! There are two spacers. Just as Doctor Tully surmised, he had a hunch that they continued his work on the spacer after he... It all computes! I do not believe these are just dreams, but perhaps they only return to you as dreams.
Dla ich skama wytrzeszcz. Masz. <laughs>
So, Ominent shrunk you, and now you... I am pretty sure you are not an Ominent secret agent. I was J K-ing. That was a test.
Haha.
You passed. So if you are not an Ominent agent, surely I have no idea. Yet another puzzle on the plus side, your memories must be slowly returning.
A wy nie możecie czytać tego, bo to ja mam kamerę tu.
I wam zasłania. O, sorry.
How can I be of assistance?
Drugi sen mu powiemy.
If they were following the Ominent Practical Science Manual, it is likely they were documenting side effects of the shrinking process, short-term memory loss, constipation, dehydration, among other minor ailments.
Nie chce mi się wam tego czytać. To jest bardziej seria zbudowania.
But as for the long-term side effects, nothing to worry about, my friend. You are looking fresher than Project Orc?
Coś o projekcie Ork?
That is certainly not something that Doctor Tully ever discussed with me.
Z pewnością nie jest to coś, o czym doktor Tilly, Tully, doktor Willy on będzie dla mnie zawsze. Doktor Willy.
Ominent requires its— I heard one scientist just used American state names in chronological order.
Haha.
Laughing out loud! What a magnificent scheme!
A, laughing out loud.
But I digress. Whatever Project Orc, how can I help you today?
Może nie. Dobra.
I'll need to process that.
Na razie. I teraz wydamy zęby. Pięć zębów i raw science. Pięć zębów. No co, max życie.
Performing diagnostic.
No max życie. A za dwa ząbki weźmiemy sobie kondycję. Dobra. I... I, i, i... I trzymamy chyba na później. I chyba trzymamy na później. Tak, zostawimy sobie więcej raw science na później. Yy, wracamy do tej maszyny, która nam pyłek przebada, bo już ma na tyle mocy. I mamy pyłkową strzałę. Kichnięcie Shinobi. Shinobi? Raw Science. I lecimy do domu. Także teleport do domu. A bo jeszcze taka mała rzecz, bo w poprzednim odcinku widzieliście po ciemku, jak sobie tej trawy powycinałem, a teraz zobaczycie po nieciemku. Patrzcie, jak to ładnie wygląda już.
Let's see what's around here.
Jak to jest fajnie wycięte. I będzie wycięte dużo. Będą budowle budowane, ale muszę najpierw powycinać. O! Sprawdzę sobie jeszcze z wami, czy ta koniczynka już odrosła, czy nie odrosła i czy czasem yy, na przykład zepsuła mi moją budowlę, albo czy moja budowla powstrzymała koniczynkę. Bo to mnie naprawdę interesuje bardzo. Na razie... O, wyrosło. Wyrosło. Czyli przerasta budowlę. No i co? Jak zrobić, żeby koniczyna nie rosła? Możesz mi napisać w komentarzu.
Do domu. To znaczy do domu, chciałem powiedzieć na platformę. Na razie to z domem ma mało wspólnego. Na razie jest platforma. Wymyślę coś fajnego. Proszę Państwa, budujemy, tworzymy termitowy akstopór. Och! Zrobił go. Mamy go, ale mamy termici topór. I teraz zostawiamy wysłużonego z owadów, a mamy już trzecią wersję, część. Przepalmy jedzonko. Raz, dwa, trzy. Dobra, odłóżmy rzeczy, ale manualnie, żeby było fajnie. Manualnie fajnie będzie, jak się będzie odkładało. Ping, ping. Żebyście widzieli, co ja mam, nie? Bo mam dużo rzeczy. Yy, tu na razie mam to. Muszę sobie powoli już zacząć robić, yy, jak widzicie, nowe miejsce na nowe rzeczy. Bo coraz więcej mam rzeczy, a coraz mniej mam miejsca. Więc wypadałoby to naprawić, nie? Tak mi... Jak mnie przestraszyło. Zapomniałem o tym, że to tak się robi. Mamy cię. Kamyczki. Zawsze chętnie. E, gu, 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 gaga. Mocne rzeczy. Tutaj mamy mocne rzeczy. No i w takim razie tutaj też dajmy to. No co mam zrobić? E, w tą, w tą, w tą i gluta tu. Tu możemy dać suchą trawę, bo ona tu należy. No i na razie tutaj to wszystko znowu też. Oj, przemeblowanie w skrzynkach by się bardzo przydało. E, teraz... E, teraz... Na pewno będzie pauza i cięcie, bo zastanowię się, co dalej robić. Już wiem, co chcę robić. Jednak chciałbym mieć ten młotek z chrząszcza. Potrzebuję do tego pięć fragmentów chrząszcza, jednego rogu chrząszcza oraz, sprawdzę, oczywiście pupa leather, czyli muszę znaleźć pupa, a pupa jest tam.
Gonna have a look around.
E, już mam o, e, p, konkretnie to, to, czyli już możemy ha, e, dziabać mm, tego pupa, <laughs> tego pupa. E, i, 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 i fajnie by było też, bo jak będę przechodzić tam, to będę przechodzić koło, po pierwsze stołu, e, po drugie będę przechodzić koło tego, ale żeby, aha, żeby wejść do piaskownicy, to ja muszę tam podłożyć bombę, żeby to spadło w dół, żeby stąd zrobić sobie przejazd tam. Ehm, Nie zrobimy chrząszcza teraz chyba. Znaczy możemy. Bo chciałem jeszcze... Dobra, ominiemy to. To w następnym odcinku będziemy robić, a w tym odcinku lecimy po te chrząszcze w takim razie. Huh. Oczywiście będę je bić z łuku. Wiadomo, na razie nie mam do nich podejścia ym, naturalnego, więc chciałbym mieć więcej strzał. Ym, no muszę tak zrobić. Nie ma, nie ma innego wyjścia. Pierzasta strzała. Wytwórz, no cóż. Mam ile? osiemdziesiąt w ekwipunku? Oczywiście to jest za mało. Ale za to mam to. Więc kolejne pięć mogę stworzyć. A nawet i dziesięć, a dziewięćdziesiąt to już chyba wystarczająco na tego chrząszcza. Cały czas mam za mało. Zaraz będą strzały trzeciego poziomu, ale... No to widzimy się co? U, u, u pierwszego chrząszcza albo u pupy. Raczej u chrząszcza. Tak, idę... Po prostu już tam będę. E, idę za grilla. Uwaga, trzy, cztery.
Let's see what's around. Spotted you.
Larwa, ognista larwa złej biedronki. Ja bym ją bardzo chciał tutaj wykejtować. Bardzo fajno. Mniej fajnie niż fajno, ale okej. Dobra, nie żyje. Druga. Na szczęście się udaje tak to robić. Oczyszczamy sobie teren pod walkę z Black Oxem, z żukiem. Może akurat na złoto? Druga w życiu? Nie? Jakoś nie. Nie chciała dać złoto. Cześć, panie żuk. Ja cię słyszę. Głodny się zrobiłem. Oczywiście jak usłyszałem o żuku. Dobra, ja bym chciał, żeby żuk mnie dogonił.
<laughs> You're not gonna catch me.
Więc chcę mu się tu pokazać. Ta larwa do mnie przyjdzie, nie? No właśnie.
Feels like I'm being cooked.
No i go upikniemy. Jakoś idzie, ale opornie bardzo. Au. O! Róg! Mamy. No naprawdę, wiecie co? Najgorsze jest to, że nie mam życia, ale mam róg. Także, no. Muszę sobie naprawić łuk, więc widzimy się w domu, jak pozbieram te wszystkie strzały <clears throat> i będę analizował róg i w ogóle dojdę do domu. Ale zanim wrócę do domu, to chciałbym spróbować pewnej rzeczy.
That funky ladybird wants to make us into fajitas.
Bo kamyczkiem, bo strzałem, strzałą nie mogę, bo strzałą wiadomo, że mogę, ale mam zepsuty łuk, strzałą nie mogę. E, ta pupa leather, taka poczwarka, sobie wisi i czy ja mogę kamykiem ją zrzucić i ją pobrać? Jakby tak było można, to bym już miał o jedną rzecz mniej do roboty na później. Więc zobaczymy, czy kamykiem będę mógł rzucić w pupa leather. Mogę! Jak to dobrze. Zrzucił drugie. No, szczęście. Jedno, tylko jedno. Ale mam kamień. Może nie będziemy się tym przejmować, ponieważ tutaj mamy solidny marmur. Czyli zwiedzanie i pupa. Dobra. Zwiedzanie i pupa. Kwarcyt. Kamyków do ręki. No i pupę trzeba zrzucić.
Dobra, trochę pospadało. Więc muszę ją tak od tyłu zajść jakoś. Odwraca się. A tam to się wraca. Mamy? Jest dwie pupy. Kolejna. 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 Dobra. Starczy. Mam siedem. Potrzebowałem sześciu. Chyba. Ale dobra, mamy, mamy pupę. Do domu. Do domu. Naprawić łuk przede wszystkim. I w zasadzie go ulepszyć. Pro Science pięćset.
Science, you are off the hook.
Roly poly. Trzeba będzie pozabijać, ale to jeszcze nie teraz. Kompletnie nie mam czym. Ja właśnie teraz zobaczyłem, że on mi dał róg, ale także cztery fragmenty, a w domu został jeden, także będę mógł stworzyć młoteczek poziomu trzeciego. Nie muszę ich już więcej zabijać w tym momencie bez odpowiedniej broni. Jak dobrze, że się z nim pomęczyłem. O, jak dobrze, że jednak nie odpuściłem go. Chciałem już odpuścić. Nie wiem, czy wam pokażę, czy wam nie pokażę ten fragment, w którym mówię nie, odpuszczam. Dobrze. Jeśli mnie pamięć nie myli, zostawiłem w domu jedno, no tak, bo tamto musieliśmy odkryć, a tutaj mamy cztery nowe, a potrzebowałem pięciu, chyba. Zaraz sprawdzimy. Dobra, najpierw do stacji badawczej. Tęczu się doprasza o jedzenie już, bo już jest powoli pora karmienia. Pora karmienia. Analizujemy. Róg, bardzo ważne. Młot z czarnego chrząszcza, o to chodziło. Dobra. I pupa.
<clears throat> Poczwarka jest. Mogę robić skórę z poczwarki, znaczy mogę. Mogłem, ale zanalizowałem ją. Dobra. Góra dom. Góra dom jest, proszę Państwa. Teraz. Tu te trzy. I niech to się nam wisi i poczwarka niech się nam ładnie suszy. To po pierwsze. Po drugie, napiję się. Po trzecie, nie mam kompletnie co do jedzenia. Eee, chyba. Tak jest. Ale mogę zro- nie mogę zrobić. Zobaczę, z czego to się robi. Na wszelki wypadek. pięć, jeden, dwa. Zaraz to będę mieć. A tu mam jedno schowane, proszę. Gdzieś mam, co? No mam gdzieś. E, tu, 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 tak. pięć, jeden i poczwarka. E, idę zdobędę trochę jedzenia. Poczekam, aż poczwarka dojdzie. Przeanalizujemy ją i zrobimy sobie z niego drz, młoteczka poziomu trzeciego. To widzimy się za chwilę. Końcówkę odcinka zaczynamy od tego, że skrzynka na rzeczy do ubierania się i bicia nimi została zrobiona. To jest posegregowane. Ekwipunek jest posegregowany. Mam surowe mięso z czerwia. Już miałem, ale tego nie zbadałem, więc to trzeba przeanalizować. Tak jak skórę, która jeszcze nie doszła. Tu widzimy, że ona sobie cały czas dochodzi.
Having a little peek.
Ważne, żeby nie rzucić tym toporem, tak jak to zrobiłem właśnie. Więc musimy po niego iść. <laughs> Ale dobra, i tak chciałem wziąć sobie nowego mniszka. Bierzemy sobie nowego mniszka. To mamy. Teraz naprawiamy sobie łuk owadzi. Naprawiamy sobie owadzi łuk. Naprawiamy sobie owadzi łuk. Napraw. E, idziemy po mój topór, który powinien gdzieś tu być. No nie. No rzucił toporem. Dlaczego? Dlaczego to zrobiłem? No do pająka rzucił se topór do pająka. O, skałka.
Nie? No wyrzuciłem topór z ręki, no wyrzuciłem topór z ręki. Po prostu go sobie rzuciłem. Mówię, nie chcę, wyrzucę. Szukam już trzy minuty. cztery. Nie mów mi, że będę musiał jeszcze raz zrobić. Jest! Nie wyrzucajcie topora z ręki. W ogóle niczego. Nie używajcie R, chyba że gracie w Lola. Wracamy do domu. <clears throat> Po drodze weźmy sobie to. Bo czemu nie? Dziadek do kamieni. Odblokowałem mutację. Po drodze analiza czerwia. Mięska. Raw science. Wszystko fajnie, ale nie, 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 nie. Proszę mnie tu nie bić. Bo ja wracam do domu. Po poczwarkę. Która, jak widzimy,
Let's see what's around.
z bliska jeszcze nie doszła. Czekamy.
Tastes good.
Słyszymy, że skóra doszła. Nabieram dwie krople wody. Bierzemy skórę poczwarki. Raz, dwa, trzy. I już w tym momencie mogę stworzyć sobie taki oto piękny młot z chrząszcza. Zrobione. Dobrze. No. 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 Odkładamy drugiego poziomu do skrzynki. A, a mam go tu. Dziękuję, że posłużyłeś mi tak ładnie. I jeszcze w tym odcinku odłożymy sobie to i powiem wam, że nie mam możliwości robienia kleju naprawczego, ponieważ nie mam możliwości wypalania rzeczy, a wypalanie rzeczy dostanę, gdy przejdę mrowisko czarne, czarne mrowisko, które jest tam i tam będę musiał iść w następnym odcinku, ponieważ mój pancerz już nie ma się na tyle dobrze. A w czarnym mrowisku będzie walka na śmierć i życie z takim Bossem pierwszym. I obawiam się, że może mojego pancerza nie starczyć.
Gonna have a look around.
E, bo na tyle jest ulepszony, że, że może to potrwać następny odcinek znowu bardzo długo. No ale dobra. Ten odcinek zakończę na tym, że e, mam, posiadam, e, mam, posiadam. I jeszcze ten odcinek zakończę na tym, że skórę z poczwarki przeanalizuję i tak zakończę odcinek. Dobra. Ja już się z wami żegnam. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego odcinka.
Can't move.
Mam nadzieję, że byliście ze mną do końca. Trzymajcie się. Do zobaczenia. I pa pa.